Jak tam nastroje w obozie? Myślicie, że wygracie tę wojnę?
Aha, czyli jednak szpieg albo prowokator.
Pytam z czystej ciekawości.
Aha. No więc możesz powiedzieć tym, których to interesuje, że wojnę wygramy, a to z powodu tego, że Radowid jest pierdolnięty, o czym wszyscy wiedzą, a my mamy doskonale wyszkoloną i zaopatrzoną armię. A właśnie, chciałeś coś kupić?
Poniosło go lekko.
Bywaj.
Kogoś tutaj jeszcze mamy. O! <laughs> To się zajmuje...
Ponoć kobiety z północy myją się raz na kwartał, prawda to?
Nie, ale widzę, że profesjonalnie zajmujesz się ostrzeniem mieczy. Mam dwa takie, nawet trzy.
Barbarzyńcy.
Wzmacnianie pancerza. O, na stołach płatnerskich. Gdzieś jest? Czy jak zerwę sobie kwiatek, to ktoś będzie miał coś przeciwko? Werbena. Nie. Ale beczek już nie przeszukuję. Dobra, włazimy do środka.
To ile wieś da żyta?
I ile powiecie, wasza ekscelencjo?
Spójrz mi na ręce. No spójrz. Widzisz te odciski? To nie są ręce żadnej ekscelencji, tylko rolnika. Więc rozmawiajmy jak chłop z chłopem. Ile możecie dać?
Czterdzieści korców. Byłoby więcej, ale nasi, to, to jest Temerczycy, wcześniej już zabrali i...
Dacie trzydzieści i też będzie dobrze. No, przybijmy targu. Spodziewam się transportu niedługo.
Dziękuję, pięknie dziękuję.
Poza sołtysem wzywałem tu tylko kowala Wiliego, krasnoluda. Trochę jesteś na niego za wysoki.
Ciężko odmówić ci racji. Geralt z Rivii, Wiedźmin.
Wadgern. To tłumaczy, czemu nie słyszałem kroków. Czego tu szukasz?
Yennefer z Vengerbergu. Gdzie pojechała?
To tajemnica wojskowa.
Nie wywaliłeś mnie jeszcze za drzwi, nie wezwałeś straży, czyli złożysz ofertę.
Gdzieś w okolicy zaląkł się gryf. Zabij go, a wtedy zobaczę, co da się zrobić.
Czemu tak ci zależy na tym gryfie?
Bo zależy mi na ludziach. Ta bestia zabiła już dziewięć osób, w tym kilku moich żołnierzy. Żeby ją utłuc, musiałbym wyprowadzić cały garnizon, przeczesać las, puścić nagonkę. A to niemożliwe.
A co, za duża fatyga?
Nie, za duże ryzyko.
Nie mogę rozpraszać sił. Wojska temerskie zostały rozbite, ale ludzie tylko czekają, żeby chwycić za broń. W sprawie gryfa mogę więc albo siedzieć z założonymi rękoma, albo nająć profesjonalistę.
Umowa stoi, ale nim zacznę, parę pytań. Wiesz, gdzie gryf może mieć leże?
Z początku trzymał się Lisiego Boru. Wysłałem tam patrol pięciu młodych chłopaków. Dwa dni później znalazł ich myśliwy. Gdyby nie nasze blachy, nie poznałbym ich. Od tego czasu gryf atakuje gdzie popadnie. Na wsi, na polach, na trakcie.
Czyli porzucił legowisko. Trzeba zastawić pułapkę.
Po tonie wnoszę, że to nie będzie proste. Czego ci trzeba?
Potrzebuję więcej informacji o tym osobniku. Jakiej jest płci, czemu porzucił leże?
Przyprowadzić świadków?
Nie powiedzą nic ponad to, co już wiem. Muszę obejrzeć miejsce, gdzie zginęli twoi ludzie. Jak nazywa się myśliwy, który ich znalazł?
Mysław. Ma chatę na południe od wsi, pod samym lasem. Pomocny człowiek, chociaż nieco dziwny.
Muszę zdobyć pewne zioło na przynętę. Szakłak. Gryf wyczuje jego zapach z dziesięciu mil.
Sza... Szakłak. Pierwsze słyszę, ale nie jestem jeszcze zbyt biegły we wspólnym.
Mhm. Najpierw pewnie opanowałeś podstawowe zwroty. Ręce do góry, egzekucja.
Nie, najpierw były powiedzenia. Na przykład nie igraj z ogniem. Idź do Tomiry. To zielarka mieszka przy rozstajach. Pokieruje cię.
Tomira i Mysław. Dzięki.
Es rząd jak ten.
Aktywny cel. Okej. Dobra. Bestia z Białego Sadu. <laughs> Już myślałem, że o tych mapach jest tutaj napisane podpal. <laughs> Czas się stąd zmywać. Wzmacnianie broni. Aha. Możemy użyć kamienia szlifierskiego. O! Jeszcze kwiatek. Pięknie. Wzmocnione przedmioty. Co prawda <laughs> wzmocnienie mięknie. Po piętnastu minutach, ale jest. No dobra. Aha. Tych dwoje gdzieś daleko jest. Gdzie oni są? Daleko... Aha, tak. No dobra, to w takim razie możemy tutaj szybko udać się do mostu Płaczki.
Aha. Musisz znaleźć drogowskaz. Aha, okej. Musimy się udać do najbliższego drogowskazu. Aha. Znak. Jaki piękny. <laughs> Szybka podróż. Aha, okej. To pewnie w ogóle nie mogę tak sobie po prostu z mapy. Dobra. Cel. Proszę bardzo. No i jestem. O, kogo tutaj widzimy? To co, do Vesemira? Chodźmy po Vesemira.
Jedź, Płotka.
Babka mi opowiadała, że kiedyś jak kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na spytki wiedźmaka.
Koty. To chyba o nas.
Może wy byście nas od złego wybawili?
No już, już.
Tutaj? Nie. Gdzie? Ale tutaj też jest coś, jakiś... Wykrzyknik? Co to oznacza?
Co tu się stało?
A chłodno mi było w nocy, to podłożyłem sobie ogień pod kuźnię. Trzaskało aż miło i kiełbaskę upiekłem. No jak myślisz, co tu się stało, baranie? Ktoś podpalił mi chałupę, warsztat. Wszystko straciłem, wszystko!
Przykro mi. Podejrzewasz kogoś?
Całą wieś. Mieszkam tu od półwiecza. Myślałem, że mają mnie za swojego. Ale wszystko się zmieniło, jak przyszli czarni. Jestem jedynym kowalem w okolicy, więc muszę obsługiwać ich garnizon. Klepać pogięte blachy, zakładać podkowy i takie tam. Nilfgaardczycy nie płacą mi ani grosza. Dają tylko materiały i rozkazy. Ale do ludzi to nie dociera. Myślą, że bogacę się na ich nieszczęściu, że śpię na kupie złota niby smok. Przestali się do mnie odzywać, plują na mój widok, a teraz to...
Mogę znaleźć tego podpalacza, jeśli jesteś gotów zapłacić.
Niewiele mi zostało, ale dam wszystko, bylebyś mi przyprowadził tego sukinsyna, żeby dostał na co zasłużył. Tej nocy, kiedy był pożar, słyszałem, jak coś się rusza za chatą. Szukałem tam potem jakichś śladów, ale nic nie znalazłem. No ale ja nie mam kocich oczu. Powodzenia!
Zabawę z ogniem. Za chatą. Aha.
Mama nie pozwala mi rozmawiać z obcymi.
A podpalać chatę obcych? Obcych to pewnie nie. Swoich tak. No dobra. No i ja tutaj nic nie widzę. Oprócz tych krzaków. O, coś jest.
Opiłki z krzesiwa. Podpalacz zapalił to pewnie pochodnie, wrzucił ją na dach, a potem poszedł w stronę sadu.
O.
Ślady butów. Męskie. Duży rozmiar.
Gdzie dalej? Po nitce do kłębka.
Smród ludzkich szczyn i wódki.
Ktoś sobie dał w palnik. A następnie? Nie widzę tutaj tropów. Urywają się? Nie, niemożliwe. Są dalej. Chłopka.
Jak będzie tyle lało, to sadzonki pogniją.
Przykro mi. <laughs> Aha.
Zdjął buty i wszedł do wody. Pewnie chciał zatrzeć ślady.
To dziwnie mądrze jak na pijanego. A to to co? Wędka, sieć rybacka i oreny. No dobra, to nie należy do nas. Co dalej?
Jak będzie tyle lało, to sadzonki pogniją.
A, to już słyszałem.
Nałapiemy ślimaków.
No cóż, gdzieś musiał wyjść. Tylko tutaj jest mnóstwo śladów butów. Hmm.
Yeah, I that,
O, teraz jak fajnie wygląda zbroja. Ale, moment. To ślad się urwał. Możemy coś z tym zrobić? Oprócz tego, że podejrzewamy tego?
A, niech pada, krew z pól wymyje.
No dobra. Hmm. Zero dowodów. Trudna sprawa.
A, moment. Nie, nie da się zbadać.
Nałapiemy ślimaków.
Dobra, na razie zostawiam to. Nie mam pomysłu, co dalej. Na razie. O, a to to co?
Coś wyskoczyło na niego z szuwarów. Utopce, ale zdołał uciec.
Aha.
Z tego wszystkiego zgubił buty.
Szukamy kogoś bez butów. Najprawdopodobniej, ponieważ tutaj raczej za dużo butów ludzie nie mają.
Ślady prowadzą z powrotem do wsi.
Mhm. I co dalej?
Kto idzie poskakać w kałużach?
Krwawił, ale niezbyt obficie. Rana powierzchowna.
Tutaj widziałem dalsze, ale już nie widzę. Dobra, dobra. Coś jest, coś jest. Okej. Idziemy dalej. Aha.
Tu ślad się urywa, ale mogę go poznać po ranie.
Chłopka. Ej, ja już nie chcę widzieć w taki sposób. No dobra. Dzień dobry.
Ślady pazurów utopca. To musi być on. Paskudna rana. Wpadłeś na utopca?
A chuj cię to obchodzi?
O, nie tylko podpalacz, ale i mistrz ciętej riposty. No chodź, kowal chce się z tobą rozmówić.
Ja z nieludźmi nie gadam, bo to kurwie syny są, a krasnoludy z nich najgorsze. Chciwe niby sroki, dla złota wszystko zrobią. Wykują miecze, którymi czarni nam gardła poderżną. Dobrze mówię? Słuchaj, dogadajmy się jak człowiek z człowiekiem. Nie wydasz mnie, to ci zapłacę. Mateczka mnie odumarła niedawno, sprzedałem jej narzędzia. Trochę już wydałem, ale co zostało, będzie twoje.
Chyba żartujesz.
Ja, w odróżnieniu od sroki krasnoludów, chciwy nie jestem, więc mnie nie przekupisz.
No to obiję ci mordę!
<laughs>
Spokój i chodź za mną.
No, trochę wolno będzie szedł, ale idzie.
Muszę przeprosić. Iść przeprosić.
Przeprosiny mało pomogą. Jak ty się nazywasz? Nie pełka. To gdzie dom kowala? Chyba dalej za zakrętem. A, on się tam zatacza. Ciekawe, co kowal mu zrobi. Też niezbyt przyjemne. No, zobaczymy.
Pobudka!
Co? Co jest?
Proszę, oto wioskowy piroman we własnej osobie.
Nie pełka? Ty? Nigdy od twojej matki grosza nie wziąłem. I tak się odwdzięczasz? Dość tego. Hora, żołnierze, pozwólcie!
Nie, Filip, błagam, wypiłem! Nie wiedziałem, co robię!
Mówiłem wam, mistrzu Wili, pomożemy w odbudowie, jak dostaniemy posiłki, materiały już zamówione.
Nie o to chodzi. To podpalacz. Wiedźmin go złapał.
Ta kuźnia była kluczowa dla garnizonu, jej zniszczenie to sabotaż, więc obejdzie się bez sądu. Na drzewo z nim!
Surowa kara.
Ale zasłużona. Wiesz, z początku też nienawidziłem czarnych, jak wszyscy. Teraz myślę, że może wreszcie zaprowadzą tu porządek, że nauczą tych nierobów moresu. O, ale mniejsza z tym. Twoja nagroda. A tak poza tym parę rzeczy udało mi się z pożaru wynieść. No i kowadło jest wciąż całe, więc coś tam mogę na nim wyklepać. Jak czegoś potrzebujesz, to powiedz, dam zniżkę.
Okej. Skończone zabawy z ogniem. O, nowigradzkie korony. To tak to się nazywa.
Duchota się skończyła.
Uuu, ładnie tutaj się robi. Bardzo mi się podoba. <laughs> Gdzieś w inne miejsce musimy wskoczyć. Dobra.